Dzień zaczął się od łup, łup, łup. Słyszało to wiele osób, ale tylko jedna była tak ciekawska, że musiała sprawdzić, co się dzieje.
Jej! Plac budowy robi wrażenie, no nie, George? Tak to będzie wyglądało, kiedy skończą. Kapelusz! Łapcie go! Pomocy!
To musiały być jakieś ważne skrzynki. Metalowe na zewnątrz, pysznie kanapkowe wewnątrz. Ale na budowie było tyle wspaniałych maszyn, że George nie tracił czasu na jedzenie. Maszyny są ciekawsze, kiedy robią hałas.
Słyszycie? No i znów to samo. Dlaczego mój budynek trzeszczy i się chwieje?
Myślę, że grunt pod fundamentami się przesuwa, ale nie mam pojęcia gdzie ani dlaczego.
Wszystko ma być tu bezpieczne. Do czasu rozwiązania tego problemu zamykamy budowę.
George! George! Zejdź na dół! To nie jest plac zabaw!
Kolego, to pańska małpka?
A to jest pański kot?
Nie, ale ja znam tę kotkę. O, niegrzeczna kicia. O, no, to stawiam wam śniadanie. <laughs>
Następnego ranka pan w żółtym kapeluszu zajmował się własną budową.
Dzień dobry, George. Co chcesz na śniadanie? Gofry czy naleśniki? Niech będą gofry i naleśniki. O, przykro mi, George, ale nie ma już jagód. Może znajdziemy jakiś inny dodatek. No tak, możesz też pójść do sklepu i kupić jagody. Uważaj, George, to jest dziesiątka. Bądź więc bardzo ostrożny.
Nagle George zauważył, że czegoś brakuje. Nie było łup, łup, łup. Może skończyli. Budynek był gotowy. Jagody musiały zaczekać. Budynek nie był gotowy, ale nikt przy nim nie pracował. Może to był dobry moment, żeby wszystko obejrzeć, nikomu nie przeszkadzając. Jak George zapłaci za jagody? George pomyślał, że kompasowi należy się trochę jagód za pomoc. Zdaniem Serdela w słoneczny dzień najlepiej być jamnikiem. To o wiele godniejsze niż być spoconym i zmęczonym człowiekiem.
Już pan wrócił z maratonu?
O, o, aha.
Zdobył pan puchar? Siedemnaste miejsce? Moje gratulacje!
Spokojnie. Wciśnij ten przycisk. A, może stać tu, obok nagrody za wielki sprint. Dzięki pucharom nie zapomina się swoich dokonań, bo trzeba je czyścić.
To akurat dostałem za zdobycie i opisanie góry Żółtego Kapelusza. <laughs> Będziesz kiedyś zdobywał puchary. Puchar to taka nagroda za jakieś osiągnięcie. Na przykład za to, że jesteś świetną małpką?
George uznał, że nie ma na to wielkich szans, ale może za coś innego kiedyś.
O, cześć, Giorgio. Giorgio, słuchaj, dzisiaj jestem sam w kuchni, więc... Mógłbyś... Gotowe! Hehe. Dziękuję bardzo. Grazie. Mój nowy deser, lodowa gnocchi. Dla ciebie, Giorgio. Niech to będzie nagroda dla pomocnej małpki w podzięce za wytrwałą pracę.
Ta porcja lodów była pierwszym pucharem George'a.
Puchar to nagroda za jakieś osiągnięcie.
Fryga! Fryga! Gdzie jesteś? A, tu jesteś.
Kto mógł to zrobić? To nieładnie roztapiać nagrodę dla pomocnej małpki.
Giorgio, coś ty zrobił. Zostawiłeś lodową gnocchi na słońcu? No, może mi się to nawet jeszcze do czegoś przyda. Tym razem nie stawiaj jej na słońcu, bo ci się roztopi.
Teraz George wiedział, że musi chronić swój puchar przed słońcem.
Cześć, George. Poczęstowałbyś mnie odrobinką swoich lodów?
Dobrze się bawiłeś dzisiaj w kuchni?
Mistrz spaghetti zabrał się do obsmażania hamburgerów Giardino.
No dobrze. Życzę smacznego moim drogim gościom.
Mmm, nigdy nie jadłam bezmięsnego hamburgera. Mm.
Mm.
Mm, mm.
Chyba nie bardzo im smakują. Eee, jestem skończony! Finito! Teraz już nigdy, przenigdy nie wejdę do kuchni. Nigdy, przenigdy!
I jak to się mogło stać?
O, ha, obawiam się, że coś się stało z tymi hamburgerami. George coś o tym wie.
Ach, rozumiem. Ale jak teraz dowieść, że przepis był doskonały? A! Wiecie co? Chodźcie za mną. To jest przepis mojego męża. Nie, nie, to wcale nie jest przepis. To są nasze plany powiększenia warzywniaka. Ach, George, czyś ty zrobił hamburgery z kompostu?
A.
Dobrze, zaczniemy od nowa. Najpierw fasola, rozgnieść. A, a, ale nie tak się to robi. Pomidor pokroić.
George we wszystkim pomagał. Pamiętał nawet o czymś, co umknęło mistrzowi.
Ach, nie wiem zupełnie, co się ze mną stanie. Ach, umiem tylko gotować. A? Nettie. Nettie! Nettie! Skąd te wozy strażackie? Czy coś się stało w kuchni?
Te wasze hamburgery są wyśmienite!
E, ale co się tu dzieje?
George się przyznał, że on zrobił tamte hamburgery, nie ty.
O, Nettie, więc ty rozumiesz, co mówi Giorgio?
Nie! Najważniejsze, że to są hamburgery według twojego przepisu.
<laughs>
Słowo daję, to najlepsze bezmięsne hamburgery na świecie.
Ale czy nie je ich pani po raz pierwszy w życiu?
Tak, i nie wyobrażam sobie lepszych.
Przepraszam, czy to pańskie? Adres by się zgadzał. Hm. Uuu, o, coś tu bardzo dobrze pachnie.
Moje hamburgery Giardino! O, jestem taki szczęśliwy, że chyba, y, chyba się rozpłaczę.
O, widzę, że pan się wzruszył.
<laughs> No i jak? Czy ktoś sobie życzy dokładkę?
Tak, jasne, bardzo chętnie.
Tak, jasne! <laughs>
Nie było idealne. Na razie.
Teraz drzewo miało wszystko, co trzeba, nawet łącznie z gołębiem, który znalazł dom.
O, coś takiego, to niesłychane.
O rety, a co tutaj się stało?
Zostawiłem serdelka na straży, a kiedy wróciłem, wszędzie było brudno. Żałuję, że nie mówię po jamniczemu.
Albo po gołębiemu. Na nasz balkon ciągle przylatuje gołąb.
Mały, szarawy z żółtą obrączką?
Tak. Widział go pan?
<laughs> To jest kompas! Myślałem, że już nie wróci.
A ja uznałem, że będzie mu wygodniej, jeśli na balkonie stanie małe drzewo. O nie. O, co tu się stało?
Gdybyśmy mówili po jamniczemu, zagadka byłaby rozwiązana.
George, gdzie jesteś? Czy to jest drzewo?
George aż pękał z dumy. Teraz gołąb miał własny dom i mógł z nimi zostać na zawsze.
Kompas! Jak dobrze cię widzieć! Tak! Kompas niemal zawsze trafia do domu, ale nie chcę przyznać, że czasami pobłądzi.
George, portier i gołąb się znają. On go zabierze do domu. Ale do prawdziwego.
Patrzcie tylko, wasz kolega!
Widzisz? Nareszcie jest u siebie. Kupiłem je dla gołębia, żebyś mógł go rysować. Naprawdę bardzo ładne, ale gołębie wolą siadywać na prawdziwych. Kompas! Zobacz, to prawdziwe drzewo. Specjalnie dla ciebie.
Gołąb wciąż nie wiedział, jakim zwierzakiem jest George, ale doceniał, że umie robić drzewa.